Opowiem wam teraz bajeczkę o tym, jak Dębinek, to właśnie jest on, poznał swojego najlepszego przyjaciela Bociana. Pewnego dnia wybrał się na spacer do lasu. Gdy tak se wędrował i wędrował i się bardzo rozglądał, bo się bardzo bał złego dzika. Więc szedł tak, skradał się, skradał się i patrzy, że coś tam leży. Patrzy, patrzy, podchodzi i jeszcze raz zagląda i patrzy, a tam leży bocian. Pierwszo się strasznie przestraszył i zaczął głośno wołać swoją siostrę: Dębinko, Dębinko, gdzie jesteś? Przyszła do niego siostra i mówi: co chcesz ode mnie? A Dębinek mówi: patrz, ojej, co to jest za taki potwór ogromny? O matko, ja się boję. Ja też się bałem. Wtedy bocian odzywa się: nie bójcie się mnie, nie bójcie się. Właśnie leciałem i nie wyrobiłem się na zakręcie i zaczepiłem się o drzewo i bach, spadłem i boli mnie teraz noga. Która noga? No ta tutaj. Więc Dębinek nogę opatrzył i zaczął słuchać, co też chciał mu powiedzieć właśnie bocian. Bocian powiedział: jak się nazywacie? Dębinek mówi: ja jestem Dębinek, a to moja siostra Dębinka. Żyjemy tu w lesie dębowym i wcześniej was tu nie widziałem. My jesteśmy małe skrzaty i mogłeś nas nie zauważyć. A gdzie ty mieszkasz? Ja mieszkam na wysokim dębie. Ojej, patrz, Dębinko, on mieszka na naszym dębie, sam wysoki. Dlaczego go wcześniej nie widziałem? No bo ja zawsze wysoko latałem. A my jesteśmy małe skrzaty, takie dobre duszki. Jak trzeba, to komuś pomagamy. Kiedyś, gdy ja upadłem i kolanko mnie bolało, to wtedy moja siostra mnie do domku zaprowadziła i mi pomogła. Tak, tak było właśnie. Ja się nazywam Dębinek, moja siostra Dębinka, a ty, Bocianie, jak się nazywasz? Ja jestem Wojtek.
Ja jestem Wojtek i przyleciałem z wielkiego kraju Afryki. A gdzie jest Afryka? To opowiem ci innym razem. Ale pamiętaj, że każde dobro do nas powraca. Ty pomogłeś mi, gdy miałem chorą nóżkę, więc teraz jak będziesz potrzebować pomocy, to ja pomogę tobie. Dobranoc, dobrej nocy.
Od tamtej pory Wojtuś, Dębinek i Dębinka zostali najlepszymi przyjaciółmi. Jestem Paulina.
Hej, jestem Waldemar, tato Pauliny.